No, czekaj, jeszcze, jeszcze, czekaj. Trzy, cztery.
Czyli witaj z strony ja Patunia 07 i witam was już w trzecim odcinku odpakowywania prezentów. Ze mną są Julia.
E.
Nie, wiem, drzewka.
A to zaraz dzisiaj wrócimy. Patrycja.
Tak, ja!
A ja nie mam.
Woo!
Już nie pokazuj Lena.
A ty nie nagrywaj twarzy.
No mi...
I Michalina, która stoi za operatorem kamery. Co?
Operator.
Michalina, operator kamery.
Która jest?
I nie przywitałaś się.
Ja, hej.
Co?
Hej, jestem
Hej!
No.
Michalina.
Przywitany, a ja jestem Patrycja. To jest prezent od Michaliny. Powiedziała, że mogę jej pierwsze otworzyć.
Nie, ja się wycofuję.
E, Ten prezent od, dopiero, c- dopiero mogę otworzyć swoje urodziny, więc on został. Jakoś demonicznie otworzyć, czy kulturalnie?
Oj, Od tyłu, od tyłu tam, gdzie bo przyklejałam, no. Ale czekaj, jeszcze powiem, że to jest, to jest, są takie rzeczy.
Nie spoileruj.
Nie, ja nie chcę spoilerować, ja chcę tak kontekst dać. Ja nie mówię
Nie.
Nie wiem, czy, ja nie wiem, czy takie rzeczy nosisz w ogóle. Ale zaryzykowałam, kochani. Ser. Najpierw sprawdź to czarne. No to czarne.
To czarne, to czarne.
To jest taka
Ulala.
Uuuu.
obcisła bluzka.
Ej, ja lubię takie, tak.
Tak? Ej, bo ja nie wiem, ja nie wiem, czy ja cię kiedykolwiek widziałam w takiej. I chciałam cię zobaczyć, więc dlatego ci ją taką kupiłam.
Ej, ładna jest, mega, no.
Fajna, nie?
Nieźle.
W ogóle H&M zamyka sklepy, wiedziałyście o tym?
No, właśnie słyszałam.
Co?
No, będzie tylko przez internet.
H&M zamyka sklepy.
Co?
Będzie tylko przez
No.
No ja słyszałam, co się mi powiedziała.
internet.
Ej, ale oni zrobili co dopiero remont w Avenidzie HM-u.
No właśnie, ej, cie- ciekawe dlaczego, przecież mieli spory dochód.
No właśnie.
Teraz otworzymy tą małą, uroczą paczuszkę.
Bez sensu.
Nie wiem, czy ci się spodoba, boję się, ale uważam, że jest w twoim stylu, takie bardzo w twoim stylu.
Ua! Ej, to co to? O, ej, ja miałam kiedyś taki, na- mia, nie taki dokładny, ale też miałam naszyjnik z motylkiem, pamiętam, dostałam na święta taki srebrny i ja go zgubiłam w podstawówce.
No widzisz, ale mam nadzieję, że tego nie zgubisz.
Nie, tego nie zgubię.
A teraz masz na sobie podobny, możesz nie oba
No właśnie, nie? Że
No, oba mogę je
No.
można nosić oba.
nosić. Są, były noszone dwa dzisiaj. Proszę bardzo. Ej, mega ładne.
I właśnie nie wiedziałam, czy ty masz serduszko, czy co ty teraz
To jest
O mój Boże,
nosisz.
koniczynka.
wluka!
Tak, no.
O, koniczynkę i motylka mam. Mega ładne, nie wiem czy widać.
No, no widać, widać, no.
Mega fajnie, dziękuję.
Proszę.
Teraz Patricia, widzę dużo słodyczy. <laughs> Czemu to się rozbrzesz? W ogóle mega ładna torba.
No.
Powyginana.
Chyba mamy tutaj dużo y, takich cukier... Mamy tutaj Kinder Bueno Mini
Ej, no.
i czekoladowe zozole.
Czekaj, to powiemy co
Czekoladowe zozole?
One to są takie jak te z Kinder.
Co?
Wow, wow, wow.
O, to
O! <laughs> Mamy, mamy bielendę, wygładzający peeling do ust w sztyfcie Science.
To jest
Niebieskie. Ej, ale ładne.
A co to jest?
Peeling w sztyfcie.
Ale fajne.
No.
Ładnie pachnie?
No, to sobie pachnie.
A to na pewno do ust?
Peeling do ust.
Do ciała!
No, tak myślałam.
Fajny. Będę miała do kosmety, do nie do kosmetyczki, tylko do piórnika, bo ten, który mi daje w zeszłym roku, pudełko się rozwaliło i on tak odkręciłam pomadką, no takie pyk się złamało. Tutaj mamy takie s- eye or smile line patch. To są takie no płatki pod oczy albo na policzki, tutaj na uśmieszek. Jest perfekty.
Śmieszek.
O!
Żebyś zawsze był uśmiechnięta.
A co to jest?
To są, em, to są e, chusteczki do, do makijażu. Ja dalej jeszcze mam to z zeszłego roku. Dziękuję.
Kurde, nie mogę się.
O, tutaj jest jeszcze więcej rzeczy.
No tak.
Patrzysz, ja zaszalałaś w tym. Wow, o, eyeliner.
No nie mogę, nie. Łakomo!
Bo dziewczyny mi się zapytały, co chcę na urodziny, powiedziałam, że eyeliner Patrycja ma podsłuchiwała. Mamy jakiś
Nie, bo my chyba potem kupili taki sam.
No, już sobie, no tak.
mousse highlighter.
Ale nie kupiliśmy tego samego, więc...
O, to masz.
To jest musie.
No wiem, że to jest musiałaś mi
Rozświetlacz?
No.
Tak.
Ja, ale fajny.
Ej, zarąbisty. Jaki widzisz?
Ej, a nałóż sobie na twarz.
Na nosek, na nosek.
Na twarz
O, ale jesteś... Pokaż tu, pokaż tu.
No. Właśnie, musisz tam do kamery.
Coś widać?
No, trochę widać.
Krem.
It's okay.
No po prostu spakowałam czymś, bo wylatało wszędzie.
Boho Woman Pudding Lip.
Ale to wielkie.
A co to jest?
Ej, to pachnie...
Bananem.
No.
Pokaż.
Czekaj, jak szeroko ma hasło?
No, bananem. Ej, ładnie pachnie.
Banan.
O. Ale...
Ale co to jest?
No.
Yy, błyszczyk.
A. Aha, myślałam, że jakiś ten. Pod oko.
No, a tutaj wiesz, jest taka pomadka Eveline pod oko. Color Flower Garden 01. A, bo to, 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 to trzeba otworzyć najpierw.
Mój nos pachnie bananem.
Ej, Huda musi się kierować do widzów. Weź mi się może tutaj usiąść i będziesz miała tak, bo ona tak...
Dobra.
Musisz miała lepszy to.
O matko. Czekaj, kolorek zobaczymy na ręce.
A w mi rękę.
Wygląda kolor.
Czekaj, no.
Ale mocny, mocny.
To tak wygląda kolor.
No bo trochę pomaziałam, ale dobra.
Przyniosę sobie.
Mega ładne. Dziękuję, Patricia. A, jeszcze ten eyeliner, dobra, sorry. Zapomniałam, że mam go na nogach. Uuu. Fancy.
Przepraszam.
Ej.
Akurat tobie to nawet jak są, będą dwa, to i tak się przyda, bo ty,
Ej, a z jakiej to jest, z jakiej to jest firmy?
Tak się przydadzą, Megan.
bo ty wykończysz.
Hello? Hello? Z jakiej to jest firmy?
Bibo.
My nie mamy, mamy z innej.
Nie, nie mamy, dobra.
Okej. Teraz czas zobaczyć prezent dziewczyn.
Teraz wanilę.
Miałam nadmuchać balony, zapomniałam.
Cztery.
Poka, poka sowę!
Poka, poka sowa.
Nie.
Tu jest sowa, a to są dwa cycki.
To, to jest wasz plan, tak?
To był ten plan.
Co to jest? Tak, tak mniej więcej wygląda cały prezent.
O, Sexy hot lipstick. Gdzie my to kupiłyśmy?
Nieważne, nieważne.
Jakieś listy za chwilę. O, czekolada. Happy cow. O. Nie!
Sorry.
Tylko nie konfetti.
Wiem, wiem, że tego nie lubisz.
Happy cow.
No bo osta- na moich, na moich chyba dwunastych urodzinach wyrzucili mi całe konfetti na głowę z prezentu i dwa lata później dalej znalazłam te same konfetti.
Ojej, no to powtórka.
Uuu. Mm.
Widzisz jeszcze.
Z bliska tutaj.
Fantastyczny prezent.
O, gift taki. Najgorszy, nie?
Boże święty.
Chuda na Mikołajki ci się Na pośpa, jak będziesz tam.
No.
Oj, to tyle ci wrzucam na tych pieniędzy. Co to jest mgiełka?
No, no takie właśnie,
Hydrolat.
Nie, nie.
wiesz.
Ale patrz to, patrz jak to sika. Ale no nie do ciebie!
No ale leci we mnie chuda.
Poczuj ten zapach.
To jest takie, jak się spocisz na WF-ie, to sobie popsikasz twarz.
Uuu, ej, zarąbiste!
Do, do nosa wleciało.
Dobra, tutaj mam listy jakieś, ale listy zostawię, ale listy zostawię na koniec.
Najpierw ten biały musisz, dobra?
Tutaj mam jeszcze dużo, kon... mam tutaj coś takiego.
Tam, tam jeszcze, o. Ej, dobra, to jest tak, zanim to otworzysz, musisz to wymacać i zgadnąć, co to jest.
Bibułę? A jak nie zgadnie, to co?
Ej, to jest miękkie jakieś.
Tylko nie ściskaj za mocno.
O nie, a nie.
To jest żel do indy. Żel indy.
Ej, ja się boję, co to, ja to w ogóle mogę pokazać na YouTubie.
Mm. Tak, tak, jasne.
To czuć jakby to był jakiś płyn. Czy to jest ogórek? <laughs> To jest ogórek! Spicy mama, taki gigantyczny!
To jest to?
Nie wiemy.
Ej, ile, ej, tak!
Ej, skąd ty to zgadłaś?
Nie wiem, bo poczułam tak.
Dobra, więc Huda, Huda, to jest ten dodatek, dodatek do prezentu, co mówiłam, że może się przydać jakiś zabaw. Chyba, że chcesz go zjeść, nie wiem, na kolację.
Poka- do, do kamery, do kamery pokaż.
Spróbuj! Spróbuj do kamery.
Nie, to później, to później.
Mogę dopiero teraz jeść.
Sources.
O, bo jakoś...
To będzie kwaśny ogórek.
Tak, to taka podobizna, ale niekoniecznie chudej.
Uuu. Uuu.
Ew.
Uuu, <laughs> zdrawka. I karta podarunkowa do Empika. Dla chudej Julii Leny, twój wiek od tyłu.
Ha?
Dla chudej Leny.
Nie.
Dla chudej od Julii Leny, tylko nie przeczytam.
Od.
Twój wiek od tyłu. Który wiek? 61?
Tak.
Tak, tyle masz tam złotych, dokładnie.
Mm. Zdrapkę.
No właśnie, może...
Moc
E, a,
Zdra- zdrapiemy za chwilę.
szczęścia.
ej, a co jak ona wygra właśnie tyle, to musisz z wami podzielić?
Tak, tak, wiadomo.
Mhm, tak. To jest moc...
To chuda lepiej nie zdrapuj teraz.
Ale to jest moc szczęścia, bo my ci życzymy mocy szczęścia.
O, jakie fajne, z pieskami. Oj, chuda, chuda, chuda. Jesteś ruda. <laughs> No tak już nie jestem, ale dobra. I do tego słuchasz, do tego słuchasz K-popa, ale to nie głupota.
No trochę jesteś.
Taką cię kochamy, lepszej damy nie znamy. Życzymy ci ogiera, to cię grubym sznurem sponiewiera. Sławy w internecie albo na całym świecie, dobrego zdrowia, żebyśmy nie musiały wzywać pogotowie. Tak jak kiedyś w kościele, przyjaciół wiele, pozytywnych...
Tak jak kiedyś w kościele, no bo ty kiedyś w ki- w kościele zemdlałaś. To jest nawiązanie.
No, tak, to było nawiązanie do tego.
O ja! Przyjaciół wiele, pozytywnych ocen w szkole, by nie przyłapali cię jak oglądasz porno. Wszystkich fantazji spełnionych, urodzin wymarzonych.
Widziałka?
Lena i Julka buzi. Buzi.
Buzi.
Jak chuda podoba ci się życzenia? Chciałabyś, chciałabyś, żeby ci się spełniły?
Zarąbisty.
Ten ogier szczególnie, co?
Jasne.
No!
Może Rimmel, Wonder In.
Tylko nie grubym.
No, no pewnie cienki, nie?
Uuu, tak, tak wygląda ten drugi.
A który to jest ten masz?
Ten.
Mam nadzieję, że jest dobry.
Jest dobry, fajnie. Teraz zdrapiemy zdrapkę. Gry, wygrywające liczby.
Ja nie siłą mocną.
To jest normalne, okej?
Okej, moje wygrywające liczby to 6, 34, 32 i 20. Już myślałam, że to 6. 31, aha, fajnie.
Ale pranksterzy zawsze dają takie podobne.
14, 3, 35, aha, patrz, no nie, 36, 2, wow, 10, nie, 27. Nie wygrałam nic.
Yy,
Nie.
no niestety.
Ale dupa, ale już myślałam, że to jest 30. Ten. Moja liczba, patrzcie to. 31, 32. 36, 34, 33, 34. Kurna, co to ma być?
No dobra, ale to szybko musisz to zjeść.
Jezu, ja się boję!
Dobra, ogólnie bardzo to śmierdzi. Tutaj jest woda, której chuda również chce spróbować.
Nie, ja się boję tej wody, ona tak cuchnie.
Ale spróbuj tak łyczka tylko.
No jakby e,
Nie.
Nos i spróbuj, będzie
Jak ty spróbujesz, ja też będę mogła.
O Boże, słabe.
Najlepszy prezent.
Patrzcie jaki gigant ten ogór.
No w sensie bez przesady, tak? No, no. Każdy ma inne zdanie. Dobra.
Ale to tak się...
No bo Zatkaj nos, nie?
Nie, no nie ma zatykania, bo wtedy nie czujesz tak bardzo tego smaku.
Dobra, dobra.
Co takiego?
To jest taki...
Dobry?
Jak ogórek pewnie.
Taki średnio.
Dobra, ale lepiej pachnie niż czy smakuje?
Lepiej smakuje niż pachnie.
No. Ej, ale... Ale to nie, dawaj teraz po piwu.
Dobra, jednak mogłam nie wziąć tego drugiego.
Odgryzła tego
Dziękuję Wam za oglądanie.
A nam za prezent, hello.
Życzę Wam i Wam za wszystkie.
No Lena, ale o czekajcie, patrzcie co jeszcze dałyśmy. To ważna część prezentu. Taka ładna róża.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia i cześć.
Przywitane. Ojeju.
Pozdrawiam.
Ogólnie u nas
A, weź bo.